Tak, słucham.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Proszę panią, do Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej się dodzwoniłem.
Do Departamentu Prawa Pracy, słucham pana.
Proszę panią, chciałem się dowiedzieć, ile wynosi kwota minimum socjalnego w 2013 roku.
To znaczy minimum socjalnego to jest socjalne to jest co innego, a minimalna płaca to jest co innego. To o co panu chodzi? Bo minimum socjalnym my się nie zajmujemy, tylko minimalną płacą.
A ja chciałem się dowiedzieć, ile wynosi kwota minimum socjalnego w 2013 roku.
No to nie my się zajmujemy. Minimum socjalne to jest Instytut Pracy i Polityki Społecznej. Oni się tym zajmowali. My się zajmujemy minimalną płacą.
Mhm.
Czyli najniższym wynagrodzeniem, o tak.
Rozumiem. A czy ma pani numer telefonu do Instytutu Pracy?
Proszę pana, nie mam już, nie mam. Nie mam tego.
Dlaczego?
Co, dlaczego?
Dlaczego już pani nie ma? Bo miała pani.
Tak, kiedyś, ale zmieniłam departament i nie mam tutaj u siebie. To po prostu, no nie mamy takiego obowiązku, żeby mieć. Ja po prostu miałam, no. Ale nie mam teraz takiej możliwości. Musi pan wejść w internet i sobie znaleźć.
Właśnie wszedłem w internet i strona internetowa Instytutu Pracy i Spraw Socjalnych, tak? Tak się to nazywa?
Tak, tak.
No nie działa. Wyświetla mi się komunikat, że ważność certyfikatu bezpieczeństwa tej witryny wygasła, także nie wiem, czy splajtowali, czy.
O Jezu, no nie wiem, wie pan, trudno mi powiedzieć, ale to oni się tym minimum socjalnym zajmują.
A niech mi pani doradzi, skąd ten numer telefonu w takim razie, bo to jest ważna sprawa dla mnie.
No ja, ale skąd ja panu teraz wezmę ten telefon? No ja nie mam tego telefonu.
Ale jako...
Nie mam. Kiedyś miałam, proszę pana, dawno już miałam, bo to był kiedyś inny departament i po prostu pracowałam w innym departamencie i tam akurat korzystałam z takiej sytuacji, że musiałam tam zadzwonić, ale teraz już kompletnie my z nimi nie utrzymujemy żadnych kontaktów, nie mamy takich kontaktów, więc nie mam już tego telefonu.
Mhm. A kto by to...
Zresztą oni, zdaje się, chyba zmienili w ogóle nazwę. Oni kiedyś byli na innej ulicy, nazwę ulicy, a teraz są chyba na innej, w sensie na Belottiego, nie wiem, czy tak jest?
A to nie wiem, naprawdę, bo ja dzisiaj akurat chciałem sobie to, wie pani, sprawdzić przez internet.
No właśnie. No ale nie mam, proszę pana, telefonu tutaj.
A kto by, bo to najbliżej Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, jeśli chodzi o, wie pani, o taką, no, o przedmiot działalności. Także kto by w Ministerstwie Pracy mógł?
No tak, ale no nie wiem, do kogo pana tu skierować, naprawdę.
To już tak dużo ludzi u nas pracuje nowych.
Mhm.
Kiedyś z instytutem mieliśmy ścisłe kontakty, ale to już dawno, dawno minęło i jakoś teraz trudno mi, to masę ludzi nowych pracuje, którzy kompletnie nic nie wiedzą, wie pan?
Mhm. A, no to problem.
Naprawdę. Nie ma się tutaj do kogo zwrócić.
No rozumiem. No ale to, a no to nie wiem, no gdzie tam gdzieś spróbuję na jakiś, może co, departament czego? Informacji jest taki w ministerstwie?
Nie, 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 nie ma czegoś takiego. Nie wiem, nie ma takiego. To właśnie tak myślę. Myślę, jakby tu pana pokierować, ale nie, bo my w zasadzie z instytutem nie mamy. Kiedyś, jak ja pracowałam w departamencie wynagrodzeń, to myśmy im zlecali taką pracę, bo oni są naukowo-badawczą jakąś tam jednostką <clears throat> i oni <clears throat> dla nas materiały jakieś <clears throat> przygotowywali na wynagrodzenia.
Mhm.
<clears throat> I to jeszcze na umowę zlecenie. I stąd miałam z nimi kontakt. <clears throat>
Ja rozumiem.
Ale teraz kompletnie <clears throat> nie mam pojęcia.
Nie, dobrze, to nie przedłużam, bo pani widzę choroba czy.
No nie wiem, coś się zakrztusiłam.
Dobrze, dziękuję pani w takim razie, ja gdzie indziej będę próbował. Proszę się napić szklankę wody, ewentualnie. Bo...
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. To już tak dużo ludzi u nas pracuje nowych. To masę ludzi nowych pracuje, którzy kompletnie nic nie wiedzą, wie pan?
Mhm. A, no to problem.
Naprawdę. Nie ma się tutaj do kogo zwrócić. To już tak dużo ludzi u nas pracuje nowych. To masę ludzi nowych pracuje, którzy kompletnie nic nie wiedzą, wie pan?
Mhm. A, no to problem.
Naprawdę. Nie ma się tutaj do kogo zwrócić. To już tak dużo ludzi u nas pracuje nowych. To masę ludzi nowych pracuje, którzy kompletnie nic nie wiedzą, wie pan?
Mhm. A, no to problem.
Naprawdę. Nie ma się tutaj do kogo zwrócić.